Cześć! Tym razem nie przepis, a fajny pomysł na dekorację stołu. Bardzo lubię Wam pokazywać dekorację stołu, chociaż jakoś ostatnio nie było ku temu okazji. Jednak kiedy kilka dni temu poszłam na zakupy, bardziej z myślą o prezentach świątecznych, w efekcie zamiast prezentów wyszłam z całą torbą nowych talerzyków, talerzy, obrusków i innych skarbów, które będę wykorzystywać do fotografowania potraw. Ale przy okazji chciałabym Wam też pokazać kilka fajnych pomysłów na dekorację stołu. I dzisiaj jedna z takich dekoracji, tym razem będzie to stół udekorowany z takimi małymi detalami niebieskimi. Myślę, że Wam się spodoba. Taki troszeczkę śnieżny. Mi się bardzo, bardzo podoba. Teraz tak, do dekoracji tego stołu będzie dosyć prosto. Najpierw kładę zwykły taki jakiś biały obrus. Ja wykorzystałam taki obrus z koronką. <laughs> To jest obrus bardzo wiekowy, ale mi się bardzo podoba. I wykorzystałam do tego troszeczkę srebrzystej zestawy, na przykład taką tacę. Ona była w zestawie z moim ulubionym czajniczkiem, cukiernicą i sosierką, które upolowałam kiedyś na targu staroci. Ale to zamiast, jeżeli nie macie takiej tacy, bo do dekoracji tego stołu oczywiście przyda Wam się kilka takich tac czy talerzy, to możecie kupić takie talerze, są na przykład plastikowe, pokrywane z taką srebrzystą emalią czy jakimś innym tworzywem i wyglądają bardzo, bardzo fajnie i są niedrogie. Kładę właśnie taki talerz czy tacę i na to kładę klasyczną zastawę. Biały talerz akurat ze srebrnym rantem, sztućce. Ja mam dwa talerze, więc żadnego głębokiego akurat, więc układam w ten sposób sztućce. I teraz do tego troszeczkę błękitnych detali. Polecam Wam różne błękitne kieliszki. Możecie dostać i błękitne szklanki, i granatowe, no i właśnie jakieś szklanki czy kieliszki. Widziałam w tym roku naprawdę ich bardzo dużo w sklepach i fajnie to wygląda, bo do zwykłej zastawy wystarczy kupić właśnie jakieś niebieskie szkło i całkowicie inaczej będzie wyglądać to na stole. No i takie kieliszki ustawiam na swoim stole. Za to na środek proponuję jakąś choinę albo po prostu wykorzystać łańcuch. Ja wybrałam taki niebiesko-szafirowy łańcuch, tylko że mój jest z takimi jakby śnieżynkami na końcu. Nie kupujcie takiego, strasznie się z tego sypie. No ale dobra, udamy, że się z mojego wcale nie sypie. No i taki łańcuch kładę na środku stołu. Taka dekoracja nie zajmuje dużo miejsca.
A wygląda bardzo fajnie i łatwo też przesunąć taką dekorację, jak będziecie stawiać potrawy świąteczne. Nie uszkodzicie dekoracji, a też jest na tyle niska, że osoby z naprzeciwka nie będą w żaden sposób zasłaniane. Ja tego strasznie nie lubię i jak się siedzi przy stole, jak stoi jakaś wysoka dekoracja i nie widać osoby naprzeciwka. Do tego, żeby było bardziej świątecznie, na takim łańcuchu kładę, przyczepiam lub po prostu umieszczam takie różne bombki, takie jakieś bombki troszeczkę materiałowe. Wybrałam takie białe, jakby robione na drutach. I jeszcze całość. Tutaj są moje dwa pomysły. Na każdym talerzu możecie położyć niebieską czy też granatową serwetkę. Ja wybrałam taką serwetkę w kropki, mi się strasznie podoba, ale możecie też wybrać gładką. Taką serwetkę wystarczy złapać za środek, tak na samym środku i przełożyć ją przez jakiś pierścień taki ozdobny. O, i już, zobaczcie, on tak się prezentuje. Kładę ją na talerzu i już fajnie wygląda. Jest łatwa do rozłożenia, łatwa do wykorzystania, ale też zanim się zasiądzie do stołu, to wygląda bardzo efektownie, tak jak jakiś taki kwiatek czy <laughs> cokolwiek innego. A mój drugi pomysł na dekorację to jest serwetka tam serwetką, ale wykorzystać domowe jakieś pralinki, czekoladki, trufelki i tak dalej. I po prostu każdemu z gości na talerzyku położyć taką małą trufelkę, dopasowaną kolorystycznie do stołu, czyli na przykład moja trufelka, tak widzicie, to jest czekoladka z niebieską gwiazdką. I dodatkowo w każdą taką babeczkę możecie wbić małą taką jakby flagę <laughs> z napisem, z imieniem, czy tam z imieniem, z nazwiskiem, ze wskazaniem, kto ma siedzieć w tym miejscu, jeżeli chcecie. No albo po prostu zostawić taką czekoladkę na miły początek wieczoru. Myślę, że każdy z gości będzie uradowany. Ja bym bardzo była. <laughs> I chyba w tym roku sama przygotuję właśnie taką małą dekorację, żeby już na początku każdy znalazł coś słodkiego, miłego na swoim talerzu. Jak Wam się podoba dzisiejsza dekoracja? Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. Czy podobają Wam się właśnie takie granatowe, niebieskie kolory na stole świątecznym? Czy też może wolicie inne, złote, czy może klasyczne, czerwono-zielone? Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!